Cześć, witam się z Wami, nowa ja, <laughs> a raczej nowe włosy. Tak, w końcu ścięłam, chociaż słuchajcie, to już ścięłam Was tydzień temu, ale nie miałam okazji, żeby wcześniej nagrywać, więc dzisiaj zasiadłam i stwierdziłam, że się z Wami przy, przywitam i już coś nagram, bo się trochę nazbierało. A jak widzicie, tak dosyć krótko przycięłam włosy, znowu asymetrycznie, bo ja się w takiej fryzurze najlepiej czuję. Dzisiaj oczywiście już jestem po pracy, więc te włosy żyją swoim życiem, a dzisiaj jest tak ciepło, jest trzydzieści stopni, słuchajcie, jest przepięknie na dworze. I ja jestem po prostu tak zgrzana. Chłopcy niedawno poszli, e, pojechali na jiu-jitsu, Sebastian ich zabrał. No i nie wiem, jak to będzie, czy będzie ich zabierał zawsze, e, czy jednak to ja będę go, e, będę ich zabierać, no bo e, trochę tak, wiecie, on przychodzi z tej pracy, wpada i dosłownie wypada z nimi, więc no nie wiem, czy na dłuższą metę to będzie tak e, okej. Więc korzystając z chwili ciszy, pomyślałam, że się do Was odezwę. Chłopakom dzisiaj na obiad zrobiłam <laughs> makaron w ogóle z truskawkami, słuchajcie, nie lubię, nie miałam i nie robiłam tego po prostu lata. I mi właśnie os-, ostatnio Oliwier powiedział, że mama, słyszałam, że jest coś takiego jak makaron z truskawkami. Ja mówię, no jedliście to jak byliście mali, może raz, dwa razy, ale nie za bardzo wam to wtedy smakowało. No i dzisiaj im zrobiłam i im naprawdę smakowało. A ja mam <laughs> na szybko sushi z Lidla <laughs> wegetariańskie, bo e, no generalnie nie jestem głodna, nie mam apetytu dzisiaj, ale że zauważyłam, że po prostu jest, to mówię, dobra, troszeczkę zjem i to wystarczy. Jest tak gorąco, że mi się nie chce jeść. A co się wydarzyło? Byliśmy, e, byliśmy na naszych małych wakacjach i dlatego taka przerwa między filmami. A potem jak wróciliśmy, to wiecie, powrót do życia i, i tak dalej. E, trochę to potrwało. Byliśmy na naszych małych wakacjach w północnym Devon. My byliśmy e, już kiedyś w północnym Devon, ale nie w tym samym miejscu. Teraz byliśmy w Woolacombe. Słuchajcie, przepiękne miejsce. W ogóle Devon północne jest no niesamowite. Wcześniej, kilka lat temu, byliśmy pod namiotami i byliśmy niedaleko miejscowości Lynd and Lynmouth i to, to zostało nazwane malutką Szwajcarią, bo są takie widoki.
Naprawdę przepięknie było. I jeszcze byliśmy w takiej nowej miejscowości dla nas, Ilfracombe się chyba nazywało, o ile dobrze pamiętam. Nie wiem dlaczego, jak właśnie staliśmy w tym porcie, tam jest taki port i jest taka wielka statua, taka, taka rzeźba takiej kobiety, słuchajcie, w ciąży. Nie wiem dlaczego, jak ja tam stałam, to mi się kojarzyło z Grecją, mimo że nigdy w Grecji nie byłam, <laughs> nie mam pojęcia dlaczego tak. I po prostu te skaliste wybrzeża, no coś pięknego, naprawdę fantastyczne miejsce. Jak będziecie kiedykolwiek mieli okazję jechać do północnego Devon, to naprawdę, naprawdę Wam polecam. I nasz wypad to nie był na pewno ostatni, także Sebastian Wam teraz wstawi jakieś ciekawe urywki, możecie sobie zobaczyć, jakie to jest cudowne miejsce, a ja tymczasem sobie coś zjem. Ja już pojedzona. <laughs> Jak Wam się podobał filmik z naszego pobytu? Tak ostrożnie idę. Mam kawę, wiem, że nie powinnam pić o tej porze kawy, ale jestem taka zmęczona, po prostu jakoś taka śpiąca, a mam trochę rzeczy dzisiaj do zrobienia jeszcze, więc stwierdziłam, że muszę się napić kawy. Ja tak chodzę ostrożnie, bo tutaj, co się dzieje u nas w patio, Znaczy, wiecie, na tarasie to jest masakra. I teraz zauważyłam, że przecież ja nie mam gdzie <laughs> nawet wypić tej kawy. Zaraz Wam pokażę, co tu się dzieje. Sobie położę. Patrzcie. Tak wygląda. <sighs> Tak wygląda nasz taras. Sebastian od soboty walczy i robi podstawę, podstawę do deckingu, bo będziemy kła-, kłaść decking jeszcze nie wiemy kiedy, bo nie wiemy, kiedy to skończymy. Trochę jeszcze tego zostało, a robił to przez dwa dni w takim, w takich ciepłych dniach. Masakra, ale świetnie mu to poszło. Jeszcze trochę zostało mu, także no już, już jeszcze troszkę i będziemy mieli w końcu skończony już taki nasz taras. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. W ogóle tu wszystko mi stoi, to wszystko było normalnie tam pod pergolą, no ale niestety. Tu wszystko te meble stoją, tu meble stoją. Mama mi dała nasionka ogórków zielonych i zobaczcie. I zobaczcie. Jest i on. Są jeszcze, jest więcej takich maluteńkich, ale ten olbrzym jest już. Tu jest całkiem też duży, znaczy duży, jeszcze nie jest duży, ale, ale coś z tego będzie. Jest i ona, róża. W końcu mam różę. Ona w ogóle ma takie te listki, takie twarde, jędrne. I te gerbery, mówię gerbery, bo są dwa. Tego gerbera był jeden, dostałam w doniczce od Filipka na dzień mamy czy urodziny. I słuchajcie, wsadziłam go sobie, bo on już tak oklapł i wsadziłam sobie go do ogródka. Mówię, dobra, może urośnie. Jest, przyjął się i sobie rośnie. Ale muszę nastawić makaron, bo mi się woda gotuje. Bo dopiero przyszłam i chcę zrobić już obiad, a powiem Wam, że jest tak gorąco. Dzisiaj było trzydzieści stopni, już teraz troszeczkę, tam dwa centymetry, dwa stopnie się ochłodziło, ale jest nadal gorąco, po prostu najchętniej to bym w ogóle nie gotowała. Stawiłam sobie makaron i, i kapustę kiszoną, bo będę robiła łazanki. Jak byłam młodsza w moim domu rodzinnym, łazanki się robiło z kapusty kiszonej, cebuli podsmażonej z kiełbasą. Ale że teraz jestem wegetarianką, to robię to po prostu tylko z pieczarkami zamiast kiełbasy. Kiedyś, kiedyś jeszcze jak jadłam kiełbasę, mięso, to robiłam właśnie i z mięsem, i z pieczarkami. Tak wiecie, łazanki na bogato. <laughs> Generalnie bardzo, bardzo lubię łazanki. A że już dawno nie było, to stwierdziłam, że zrobię i może coś zostanie i będzie jutro do pracy. Przychodzi się z pracy, nie ma nikogo w domu i mam chwilę dla siebie.
W kuchni. A potem przychodzi reszta i no, i koniec, po chwili. No mam nadzieję, że uda mi się jeszcze tak posiedzieć chociaż troszeczkę w tym ogródku. Ok, siadłam sobie na chwilę. Mam nadzieję, że tam mi nic nie wykipi. Chcę Wam pokazać te rzeczy z Temu, które zamówiłam. Może najpierw Wam pokażę te, co wcześniej poprzychodziły mi. Z tym, że jedną rzecz mam już w samochodzie. Jest to taki fajny organizer na chusteczki higieniczne, który się daje na tą e, taką klapkę przeciwsłoneczną. Ja zawsze miałam pudełko po prostu chusteczek higienicznych gdzieś tam w samochodzie, ale e, nie wiem, czy to wina chłopaków, czy po prostu jest to tak niepraktyczne, że te pudełko zawsze było porozwalane, potem się gniotło, gdzieś tam latało po tym e, samochodzie. To było niedrogie, bo coś koło trzech funtów kosztowało. Kolejną rzeczą z takich organizacyjnych, takie silikonowe kapsle, które ja widziałam u mojej mamy, jak byłam na urlopie i tak mi się to spodobało, że stwierdziłam, że muszę to zamówić. Wiecie, jak czasami otwieramy na imprezie piwo, napój, cokolwiek i po prostu chcemy sobie zatkać ten napój, to to jest super rozwiązanie. Niektórzy nie lubią całego wypić, niektórzy nie lubią, jak ten gaz ulatuje, a ja sobie pomyślałam, że to też jest świetna sprawa, jak jesteśmy na przykład na plaży i wiecie, ten, jak czasami zawieje piasek i tak dalej, to jak te butelki stoją, to po prostu, żeby zapobiec temu, żeby nic tam nam nie wleciało do tych napojów, a dodatkowo są w różnych kolorach, w razie czego nie pomylimy po prostu, który napój jest czyjej osoby. Zamówiłam też taką, taką szczoteczkę, słuchajcie, do czyszczenia w samochodzie, tam skórzy, czy gdzieś tam właśnie w tych trudnych miejscach, ale powiem Wam, że jeszcze ani razu jej nie użyłam, więc nawet nie wiem, czy się sprawdza. Włosie jest bardzo mięciutkie, przypominają mi się po prostu pędzle do makijażu, więc nie wiem, jak wypróbuję, to Wam dam znać, czy to w ogóle, wiecie, do czegoś się nada. Czasami się tak kupuje coś, a potem w ogóle się tego nie używa. Kupiłam też zestaw takich szczoteczek. Tam były trzy szczoteczki, ja już jedną mam w użyciu. I słuchajcie, one są takie wąziutkie i one też mogą być albo do samochodu, albo gdzieś tam do garażu, albo właśnie nam do takiego sprzątania po prostu gdzieś w domu. U mnie to się super sprawdza, jeżeli chodzi o właśnie czyszczenie sprzętów elektronicznych, znaczy sprzętów A G D w kuchni. Czasami są te szpary przy łączeniu tych plastików. Mnie to wkurza, bo ja tego nie umiem domyć i mnie to denerwuje, że gdzieś tam jest, wiecie, takie brudne, więc czasami wykałaczką sobie to tam e, próbuje wy, wyczyścić. A ta szczoteczka jest elegancka, super, wszystko szybciutko i ona jest jeszcze sztywna, więc fajnie szybko wymiata, y, czyści. No i oczywiście fugi, to jest też ekstra sprawa i też nie była droga, więc Wam bardzo polecam. Rzeczy dla zwierzątek, to <laughs> zamówiłam łyżkę dla kota. Nie, <laughs> to nie jest taka łyżka do karmienia, słuchajcie. Znaczy w zasadzie jest, ale są takie przysmaki, e, takie jakby paszteciki wyciskane z takiej tubki. Tu się właśnie daje ten, e, tą tubkę i tu, tu jest taki właśnie ten suwak i dzięki temu suwakowi można fajnie, dokładnie wycisnąć e, temu kotu ten pasztecik, on sobie tutaj zlizuje. My staramy się mu dawać przysmaki po prostu z ręki, jako taki treat, żeby on wiedział, że to nie jest normalne takie jedzenie, wiecie, w misce, tylko po prostu jako treat dla niego. Więc e, dajemy mu z ręki, a jak mu wyciskaliśmy w tej, z tej saszetki, to często gdzieś tam spadało na podłogę, czy gdzieś tam się lało, więc to jest fajny taki gadżet, <laughs> słuchajcie, dla osób, które mają koty albo psy. Okej. Idę robić dalej obiad, bo czuję, że już mi się tam coś, coś mi się już tam gotuje. Mam tutaj tą jukę, tą palmę. Na razie nie szukam żadnej nowej doniczki, bo po prostu no, te doniczki są strasznie drogie. I jak widzicie, ona miała taki kolor, taki zielonkawy, ale przez słońce tak wypłowiała i sobie pomyślałam, spróbuję ją pomalować taką farbą czarną w sprayu. I sobie pomyślałam, że wyciągnę tego kwiata, bo i tak muszę dosypać kompostu do niego. I w międzyczasie, jak on będzie sobie leżał, oddychał, to po prostu pomaluję tą doniczkę. Mam nadzieję tylko <laughs> taką, że ona mi się całkowicie nie rozsypie, bo wtedy będzie bardzo źle i nie będę miała do czego włożyć tej palmy. Także zobaczymy. Biorę się do roboty. Okej, czy ja to dam radę sama zrobić? O! O rany! Jak ja to zrobiłam w tamtym roku? Czy ja byłam silniejsza w tamtym roku? O matko. O! O! Jest! Wyciągnęłam! O, o kurczę. Dobra, muszę ją tak dać. Ale ma korzenie. Gazetkę z Aldiego, którą przyniosłam. Tak, tak, przejrzałam. <laughs> I się na coś przydała.
Okej. Ej, całkiem fajnie to wygląda. Myślę, że efekt jak za dwa funty odnowienie takiej doniczki wyszedł całkiem fajny. Okej, to był prawie udany <laughs> projekt. Do czasu, kiedy włożyliśmy palmę. I niestety jest tak ciężka, że nawet Sebastian mi pomógł, w zasadzie sam ją włożył. To niestety zahaczył i no to jest tak stara doniczka, że się po prostu połamała ta góra, to tak jakby korona i się skróciła. <laughs> Już trzeci raz ją po prostu skróciłam i powiem wam, że no na razie tylko po prostu ją włożyłam, żeby była, bo nie mam po prostu nic innego, a dzisiaj jest niedziela, no ale muszę poszukać nowej doniczki już koniecznie, bo ona jest po prostu za płytka i za mała. Także prawie udany projekt, ale generalnie całkiem dobry pomysł. <laughs> Przyszłam się z Wami tylko pożegnać, ale właśnie sobie przypomniałam, że przecież miałam Wam pokazać te kosmetyki z Bioven, które kupiłam w Home Bargains, więc dobrze, że mi się przypomniało, bo tak jak ostatnio właśnie miałam Wam wstawić plakat, yy, który Oli ma u nas w pokoju. Sebastian po prostu zapomniał przy edycji wstawić, więc tutaj Wam gdzieś na końcu jeszcze wstawi ten plakat, żebyście sobie zobaczyli, o czym właściwie ja mówiłam. Ok, a teraz wracając do tych kosmetyków z Bioven. One są w Home Bargains i są w tak w cenie około od funta, tam pięćdziesiąt do dwóch funtów max. Więcej za nie nie dałam i mam tylko cztery kosmetyki tutaj. I jedna rzecz, która mnie zastanawia, bo ja sobie sprawdzałam te kosmetyki na ich stronie, czy są po prostu dostępne i one są nadal dostępne i ta cena jest dwa trzy razy wyższa, a czasami nawet cztery pięć razy. I się zastanawiam, dlaczego w Home Bargains te ceny są takie niskie. E, niby wiecie, mm, jak to się mówi, data przydatności jest od otwarcia dwanaście miesięcy, więc no nie widzę jakby powodów, dlaczego sześć miesięcy, sorry, więc nie widzę powodu, dlaczego, dlaczego one są tak tanie i często mnie to zastanawia, Jak to jest możliwe, że w tych sklepach Home Bargains czy B and M, czy nawet T K Maxx, chociaż w T K Maxxie często są produkty, które już są tam resztką jakby jakiejś linii limitowanej, czy po prostu zmieniają opakowania. A tutaj te produkty nadal są na stronie, nie wiem. Jeżeli wiecie <laughs> coś na ten temat, to dajcie mi znać, bo strasznie mnie to ciekawi. Ok, mam tutaj dwa kosmetyki do, do ust. Jedną z nich jest taki nawilżający błyszczyk do ust. On jest z kwasem hialuronowym i on jest w postaci takiej tubki i na końcu ma taki po prostu plastikowy aplikator. Ja już sobie go próbowałam, fajnie, tak nawet mam go na ustach. On bardziej tak natłuszcza, ma taką, bym powiedziała, konsystencję bardziej oleistą, ale nie, nie sprawia tych ust takich mokrych, nie ma e, takiego wrażenia, że te, te usta są takie mokre czy błyszczące jak błyszczyk. E, I ja sobie go właśnie kupiłam też z myślą na to, że jak będzie bardzo, bardzo gorąco, to żeby właśnie, e, wiecie, czasami od tego gorąca jest, są te usta takie spierzchnięte, więc myślę, że on super będzie działał, taką mam przynajmniej nadzieję. Albo właśnie w mroźne, jakieś chłodne dni też mi się wydaje, że się super sprawdzi. Kolejnym produktem, takim słodziakiem jest właśnie taki, ja bym powiedziała, że to jest takie masełko, no może to nie jest, ciężko mi powiedzieć, jak nazwać, co to jest. W każdym razie jest to masełko w takiej postaci, o, w takiej postaci, <laughs> takiego, w takiej postaci, w, w, zamknięte w takim słoiczku jak miód. I z takim aplikatorem, słuchajcie, jak taki patyczek do miodu. I właśnie tym aplikatorem, taką pałeczką, po prostu nakładamy te masełko. Ja, ja bym powiedziała, że ono ma taką konsystencję takiej wazeliny. Widzicie? Ja już sobie, jak widzicie, to już sobie tutaj maziałam. I on jest po prostu taki bardzo tłusty, ma po prostu konsystencję e, właśnie wazeliny. I przepięknie pachnie właśnie, on ma blueberry w sobie, zapach. I naprawdę te blueberry jest wy, wyczuwalne w tym kosmetyku. I teraz, o ile bardzo mi się podoba to, że jest ten aplikator i nie musimy tym paluchem maczać w, w słoiczku i go zanieczyszczać i wiecie, no nie zawsze te ręce mamy czyste, to to jest fajne. Tylko że na przykład jeżeli byśmy chcieli już to do torebki wziąć, czy gdzieś na wyjścia, no to to już się mija z celem, no bo wiecie, no jak to wrzucimy do torebki, to ten aplikator jakby, no wiecie, fajnie by było, gdyby on był na przykład chowany tutaj w zakrętce, ale niestety się nie zmieści, to by było całkiem fajne. Więc ja sobie pomyślałam, że po prostu ja go będę trzymała sobie przy łóżku, albo ewentualnie można go sobie dać do jakiegoś woreczka i tak po prostu przewozić, e, przenosić po prostu gdzieś tam na wyjścia. Samo masełko ma bardzo fajny skład, bo jest bogate w różne oleje.
Między innymi właśnie shea butter, jest tutaj też winogronowy olej, jest jojoba czy jojoba, jak kto woli, awokado. Dodatkowo jeszcze ma baku, bakuchiol i miód, więc myślę, że fajny skład. Zobaczymy, jak on będzie działał. Więc to jest to, to są te dwa kosmetyki do ust i do twarzy. Jednym z, z nich jest krem pod oczy, taki z Q dziesięć. I ja generalnie nie używam, już dawno nie używałam kremów pod oczy. Mam tylko to, co Wam pokazywałam, te serum, które trzymam w lodówce i te płatki, e, które używam, wiecie, jak mi się przypomni, będę z Wami szczera. E, a tak nie używam kremu pod oczy, po prostu stoję, stosuję albo mój olejek e, do twarzy, które po prostu nakładam na całą twarz i robię po prostu masaż i później nakładam jakiś tam krem nawilżający, który mam. Ale z racji tego, że po prostu był, było to super, w super cenie, to sobie wzięłam właśnie taki ujędrniający krem pod oczy, który niby nam tutaj, wiecie, działa na te linie pod oczami, te zmarszczki i na ciemne, takie podkrążone oczy, więc no, zobaczymy. I on jest na, na noc i na dzień, bo ja na początku myślałam, że on jest tylko na noc. Nie wiem, jakoś mnie zmyliło ten, ten kolor tego opakowania. I ostatnim produktem to jest produkt do twarzy również, który jest takim peelingiem z kwasami A H i B H. I słuchajcie, ja, ja Wam kiedyś mówiłam przy okazji produktów z The Ordinary, że bardzo lubię ich produkt, którym jest peeling do twarzy z kwasami, taki czerwony on jest. On jest, on jest bardzo, bardzo mocny i nie każdy może go używać. Wiem, że na przykład moja siostra nie może go absolutnie używać. Mi on nie przeszkadza, ja go bardzo lubię. I ja sobie pomyślałam, że ten kosmetyk właśnie będzie, a raczej, że mam nadzieję, że będzie miał takie samo działanie. Jeżeli tak, no to super, bo kurczę, za tą cenę to jest świetne. Tylko to opakowanie, powiem Wam, <laughs> troszeczkę tak mnie zbiło z tropu, bo ono ma, jest w plastikowej buteleczce i ma po prostu taki, wiecie, taki otwierane, nie chcę teraz otwierać, bo jeszcze go nie będę używać, będę go używać dopiero na jesień, z racji tego, że jest ciepło i jesteśmy narażeni bardziej na takie, wiecie, mocne słońce, więc ja takich silnych peelingów nie używam e, o takiej porze, więc zobaczymy, ale no to opakowanie takie hmm, słabe <laughs> w porównaniu na przykład do słoiczka, które wygląda jak, wiecie, jak taki garnuszek czy dzbanuszek z miod-, na miód.
Także to wszystko. To są te cztery kosmetyki i wydałam za nie nie więcej jak pięć funtów, więc no, cena naprawdę jest super w porównywaniu właśnie do tych, jaka jest cena tych produktów na stronie ich. I nawet kupując przez ich stronę, to te ceny mimo wszystko nie są jakieś, nie wiem, masakrycznie drogie. Ale na przykład, nie wiem, nie pamiętam teraz ceny tych produktów, ale pamiętam, że sprawdzałam sobie te płatki pod oczami, które Wam pokazywałam chyba bodajże w ostatnim albo w jeszcze poprzednim vlogu. I ja je kupiłam za dwa funty w Home Bargains, one nadal są, a na stronie są około dwunastu funtów, więc naprawdę jest duża przebitka. E, <laughs> no i, także jak chcecie coś z tej strony, to najpierw raz sprawdzić właśnie w Home Bargains. Okej, miałam się tylko z Wami pożegnać, a już gadam i gadam. Teraz już naprawdę z Wami się żegnam i do zobaczenia i do usłyszenia w następnym vlogu. <laughs>